Byłem tam i powiem ci w ten sposób, no nie, nie można, nie można po prostu wchodzić po prostu i zakłócać. Tam wam mogą dowalić, wiesz? O zakłócanie.
Mówisz.
No mogą, mogą wam po prostu walnąć zakłócanie. Z tego względu, że po prostu no nie możesz. Jeżeli ktoś coś, tylko mówię, wasza obrona musi być taka, że wyście się nadgorliwie po prostu modlili i tyle. Do Jezusa i do takie rzeczy. Powiedzieć, że może to wiesz, bo jak będziecie się upierać przy swoim, no to wam sędzia po prostu da wam, że ten, że wam dowali. A jeżeli powiecie, że się weszli, że się się modlili po prostu i ten, no to, no to wiesz, że może jakąś pomyłkę, może za bardzo po prostu, żeście się, ale po prostu wyście się wyście nie przeklinali, wyście tam nic nie robili, tak?
No nikomu włos z głowy nie spadł.
No.
Krew się nie lała.
Więc tutaj tylko i wyłącznie taka po prostu rzecz, wiesz? Nie można wchodzić do kogoś po prostu i to jest, no to jest zakłócanie, wiesz? No. Także tego ci nie, tego nie przeskoczysz. No.
No ale zobacz, nie można wejść do kogoś, mówisz. Przecież jak oni mówią, że oni wierzą w Boga i tam, że mieszka Bóg,
Ale to, ale to nie, tutaj, tutaj nie będzie to brane pod uwagę, twoje zdanie, ich zdanie, kto po prostu, kto ma pod tym względem Boga, tylko kwestia jest jednej rzeczy. Kościół należy po prostu, on miał mszę, czy tam po prostu był w kościele i ten, a wyście weszli po prostu i zakłóciliście, rozumiesz? Czyli tak się po prostu to nie są, no, tak samo jak ja bym teraz wszedł po prostu i krzyczałbym, że nie wiem, coś tam jest jedynym Bogiem, że to jest, wiesz o co chodzi? Że to, co mówicie, jest złe i tak dalej i tak dalej. Nie może to zakłócać. Możesz po prostu przyjść do niego, umówić się z nim, porozmawiać, tak? Ale nie zakłócać po prostu, nie zakłócać. To jest miejsce też publiczne, tak?
Ale Szczepan, dobrze.
Gdzie tam te... No.
Szczepanie, tu Bogdan, patrz, alby sam Chrystus z nieba zszedł i by im przerwał to.
Ale to nie, ale to... Posłuchajcie mnie po prostu pod tym względem, bo tutaj nie ma, nie ma czegoś takiego. Sąd ci nie będzie patrzył na to, co ty będziesz po prostu opowiadał i jakie ty masz przekonania, bo sędzia może będzie ateistą i on nie wierzy w nic, rozumiesz? On musi, on musi, wy jesteście podani jako zakłócanie po prostu, tak? Wy nie jesteście tam, nie ma sporu po prostu, kto ma rację pod względem tam po prostu duchownym, tylko macie po prostu, żeście zakłócali i to będzie rozpatrywane, a reszta kwestia to jest, to jest, to jest mało znaczna. Wiesz, o co chodzi? To są kwestie, te kwestie już musicie poruszać, po prostu wam powie sobie umówcie i rozmawiajcie sobie, tak? Ale wy macie pod względem, wam tam podali, żeście po prostu zakłócali, tak? Porządek, nie?
no a kodeks karny sto pięćdziesiąt, sto
dziewięćdziesiąt pięć.
No, no, no.
dziewięćdziesiąt pięć.
No tak, no, no i tutaj nie przeskoczysz tego. No nie możesz po prostu wchodzić do każdego i mówić, że ty ma... To tak samo jakby ktoś przyszedł do mnie do firmy, tak? I mówił, co tam?
Do wystawienia, a tam to sprawdzasz, jeszcze nie zależy. No okej, dobra, spokojnie. I tutaj kwestia, wiesz, tutaj nie ma, nie ma, nie ma kwestii, kto ma rację pod względem po prostu, jeżeli chodzi o tak. Zobaczcie, ja jestem też ateistą, tak? I tutaj kwestia jest tego, ale mi nie przeszkadza. Mi wiara nie przeszkadza, czy jest taka, czy taka wiara. Ja się nie upieram po prostu, co jest złe, co dobre. Ja staram się po prostu jakby nikogo nie krzywdzić, nikogo po prostu, wiesz, o co chodzi. I tutaj kwestia, mnie, mnie kwestia wiary nie przeszkadza. Jeżeli to jest świadek Jehowy, on ma jakieś tam, ma swoje prawo mieć swojego zdania. Wy macie prawo mieć swojego zdania i księża. Tylko tutaj będzie brane to pod uwagę, że wy jesteście po prostu, yy, wy żeście weszli i zakłóciliście mu po prostu. O. No to jest ten problem, no. Bo wy się umawia, umawiać się z nim możecie i dyskutować jak najbardziej po prostu zawsze, tak?
Ale, ale oni się nie chcą mówić na dyskusję, bo nie wierzą w Boga. To są ateiści, faryzeusze za...
Ale no to co ci mam, co ci mam powiedzieć, panie? Ja, ja mam też o nich zdanie takie, jakie mam i, i go nie zmienię, no.
No dlatego obalamy ten system synagogi szatana i wypierdol Watykanu, albo się nawracać, albo się wieszać jak Judaszowe plemię.
<laughs>
Bo oni zamiast wierzyć w Boga, to oni przez policję chcą nas zastraszyć i sądy, które już zostały osądzone, bo sądy są skorumpowane, też nie wierzą w Boga.
Ale tego, tego, panie, w sądzie nie przeskoczysz.
Nikt nie wierzy w Boga na tym świecie.
W sądzie nie, nie, nie będzie, w sądzie nie będzie nikt brał pod uwagę, co tutaj, jeżeli chodzi, kto ma rację z Bogiem, tylko będą patrzeć na sto pięćdziesiąt ileś tam, że zakłóciłeś po prostu, wchodząc, zakłóciłeś porządek, ciszę, mir domowy, obojętnie co, i to będzie rozpatrywane, wiesz?
Ale Chrystus, no ja wiem, litera prawa, także Chrystus, no.
O to właśnie chodzi. Będą patrzeć na literę prawa. Dziękuję. Po temacie. No.
No i litera prawa ich pozabija, ale miłość będzie trwała na wieki, także Chrystus
No, no to już wiesz, to już są, to już są kwestie inne, ale tutaj musicie takie rzeczy uważać, bo po co macie ponosić tak zwane po prostu koszty, tak? Można to po prostu w jakiś inny sposób rozmawiać, dyskutować czy cokolwiek, ale w inny sposób starać się to robić, ale nie możesz po prostu wtargnąć. Wiesz co, to tak samo jakbyś wszedł do mnie do, do domu i byś mi mówił po prostu, że tutaj jest to, jest to, tu jest to, tu jest to. No nie, no nie masz prawa do tego. To jest po prostu jakby, wiesz, są pewne zasady
Ale to jest dom dla wszystkich.
to jest, no tak, ale to jest dom modlitwy dla wszystkich i do firmy jak ci weźmie ten, ten jak on tam, skarbowy urząd, to ty przerywasz robotę, bo skarbówka, nie?
miru domowego.
A tutaj wchodzi, nie?
Nie, nie, ja nie przerywam, ja nie przerywam, ja jestem inny, wiesz. U mnie urząd skarbowy wylatuje po prostu za drzwi i tyle, no.
A, no. Bo masz pracę, no dobrze. Czyli jak Chrystus chodzi z nieba, wchodzi do księdza i ksiądz mówi, przerwałeś mi liturgię. Także Chrystus już nigdy nie przyjdzie, bo przyszedł przez Zbyszka z Holandii.
Ale mówię ci, ja wyrażam tylko i wyłącznie po prostu swoje zdanie na ten temat, jak potraktują was w tym, W, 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 no, w sądzie, wiesz?
Tak. Po części masz rację, ale żeby to wszystko upadło, to y, policjanci muszą zamykać księży, bo to jest największe zło, ta mafia synagoga szatana księża.
No tak, ale tam, gdzie są pieniądze i korupcja, to tam po prostu jest władza, rozumiesz?
Tam jest śmierć, bo Juda wziął się powiesił.
I tak,
Tam, gdzie są pieniądze, są śmierć.
ale Judasz, Judasz miał honor, rozumiesz?
Tak, a ksiądz nie ma honoru.
Judasz zobaczył, że zrobił źle i się powiesił, a oni tego nie zrobią, bo oni honoru nie mają, rozumiesz?
No właśnie, dlatego trzeba im powiedzieć, że w końcu już dosyć i już y, czas ich się skończył. Dziękujemy pastorom fałszywym.
Ale oni, ale oni o tym wiedzą, bo ludzie odchodzą od kościoła, tak?
Ale nie mówią dlaczego.
Ludzie odchodzą od kościoła, ale oni mają to gdzieś, człowieku. Oni to mają naprawdę.
No będą do końca to robić, aż dopóki się nie powie plemię żmijowe Judaszowe, nie służycie Bogu. Waszym ojcem jest diabeł. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć, Jana osiem czterdzieści cztery. Tak powiedział Chrystus do narodu wybranego. Dzisiaj narodem wybranym jest Kościół katolicki, Świadki Jehowy, adwentysty, baptysty.
Tylko wiesz, wiesz o co chodzi, jeżeli wjedziesz z takim tekstem na sprawie, tak?
No.
No to on cię po prostu, on cię ukara, czyli pan wszedł po prostu i pan głosił coś tam po prostu, czyli on cię ukara, jeżeli ty wejdziesz. No i czasami po prostu, no, no mówię, i wejdziesz i powiesz, że byłeś, gorliwie się modliłeś, no, no, no po prostu i, i, i no nie wiem, no to <laughs> kurka wodna, no, no powiem tak.
A jak ja powiem, Szczepan, jak ja powiem, że jestem sędzią w imieniu Króla Chrystusa, Najwyższego Trybunału.
No to, no to sędzia, to sędzia cię wyśle do psychiatryka, no.
No właśnie. Czyli on jako sędzia ziemski musi już podziękować.
Tak, on, on cię po prostu jako sędziego wyśle do psychiatryka na badania psychiatryczne.
A moim psychiatrą jest Chrystus, najlepszy, polecam wszystkim.
No i tutaj i będziesz, i będziesz miał tam po prostu, no.
I, i Chrystus żyje, nie jest przybity do patyka <laughs> i, nie, i on nie chce, nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych, dlatego ty jesteś ateistą.
Ja w te, ja powiem ci tak, ja w te tematy nie wchodzę. Tak jak ja się określiłem i to, co powiedziałem, ja naprawdę, ja jestem człowiekiem, którym był katolikiem, zrezygnowałem, mam do każdego szacunek, naprawdę do każdego. Mi ludzie po prostu nie przeszkadzają, byle nie robili po prostu zła, tak? I uważam, że to jest dla mnie jak najbardziej, nikomu wiary po prostu nie zbrzydzam, nie mówię, że jest nie tak, każdy ma swoje przekonania, ale jak pójdziesz do sądu, to ci mówię, dwie opcje po prostu. Jak mu powiesz, że jesteś tym, no to pójdziesz do psychiatryka, po prostu cię pójdą na, na badania i tyle, no, no, no to ci mam powiedzieć. Panie, bo ja jestem w pracy, bo jestem troszkę zabiegany, bo, bo tam
Dobra, królu, słuchaj królu, wiara jest jedna, twoja wiara cię uratuje, a religie się rozpadną.
ja, ja wierzę, ja wierzę w ludzi, że są normalni, dobrzy, jeden drugiemu nie robi krzywdy, ja nie robię krzywdy, więc nie powinienem być karany.
Masz wiarę, a ksiądz nie ma wiary.
O, tak.
Tak, czyli dobro zwycięży. Bądźmy dobrej myśli.
Zgadza się, zgadza się.
Dzięki za pouczenia, będziemy skromniejsi.
No, no, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, miłego, hej.
No, dziękujemy.
Dzięki, królu.
No pa.
Pa.
Jeszcze dogramy, nie? Także słuchajcie, gdzie to jest? O, to jest to, że tutaj nie odbierają z numerów telefonów policja, która, bo tak, według Słowa Bożego, jeśli masz coś przeciwko bratu, to jest Mateusza osiemnaście, piętnaście do dwudziestu, to porozmawiaj w cztery oczy. I ksiądz powinien rozmawiać ze Zbyszkiem, czy tam znamy, o tych sprawach, o, o Bogu, bo jest jeden Bóg. I ksiądz myśli, że Bogu służy, a właśnie przyszło te zawiadomienie, co teraz Szczepan chciał nam doradzić. Doradził tam oczywiście w swój sposób obiektywny, uczuciowy, jak to, to działa na tym świecie. Czyli tu dzwoniliśmy, z pięć razy nie odbierają. Tutaj, że numeru nie ma już, a było w sobotę chyba dzwoniliśmy, to był sygnał. <laughs> Także policjanci, jak się nie nawrócicie do Chrystusa Króla, który ma prawo doskonałe, Jakuba cztery dwanaście, jeden prawodawca i sędzia. Nad każdym policjantem mężczyzną jest Chrystus w duchu prawdy Jego. To policjanci będziecie się strzelać w głowę za odbieranie tlenu, za niesprawiedliwe niszczenie ludzi, bo jeden na ofiara na Golgocie wystarczy, baranek. Złożył swoje ciało i teraz my mamy go naśladować. Tak jak ten łotr wierzył, zrozumiał na prawicy jako anioł, że Chrystus był bez grzechu i go zawiesili za nic na drzewie zielonym. To teraz nie musicie, jak macie człowieka, żeby paragrafy go dobić i nie mieć grzechów w udziałach cudzych, bo Chrystus zaczął te sądy, Jana dwanaście trzydzieści jeden, że teraz odbywa się sąd nad tym światem i na podstawie tego prawa, które osądziło cały świat, na, zaczyna się nagłówek Prawo Boże, Mateusz dziesięć dwadzieścia sześć, że nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw. Apokalipsa pięć dziesięć, krocie tysięcy aniołów, pięć dziesięć, będziemy królować, nie panować, tylko królować na ziemi, bo król króluje, pan panuje. Panowanie się kończy, diabelstwo, kłamstwo, władza, strach i pieniądze się kończą. Do wszystkich sędziów, sędziów ziemskich, urzędów, instytucji, policji, administracji, sądów w Polsce, na świecie. Wołamy, jeden jest sędzia, Bóg Chrystus Wszechmogący. Powołujemy się na prawo Boga Wszechmogącego, które jest zapisane w Biblii, Piśmie Świętym. jeden Jakuba cztery dwanaście. I tu jest ta Biblia katolicka. I to odczytamy. Pieczątki są od anioła siódmego, reformatora z siedmiu aniołów. I to jest od katolickie wydanie. Wyszyński podpisał, żeby zjeść tą księgę. Ja ją zjadłem. No i teraz mówimy. Jakuba cztery dwanaście. Zobaczymy, czy jest napisane.
No, ksiądz się powołuje właśnie na Biblię, na prawo Boże, a łamie prawo Boże.
Tutaj masz cztery dwanaście.
cztery dwanaście.
Na dół. <clears throat> Dwunastka jest.
Jeden jest prawodawca i sędzia, w którego mocy jest zbawić lub potępić. A ty kimże jesteś, byś osądził bliźniego, byś sądził?
Czyli każdy policjant, który jest katolikiem, który jest Polakiem, niech zobaczy, że w tym Słowie Bożym, Piśmie Świętym, gdzie jest Słowo Boże żywe, nie sądźcie, nie będziecie sądzeni. To, co robicie, wróci do was. To jest to lustro, Biblia, Słowo Boże. I tutaj są księża właśnie, to są ci najwięksi zbrodniarze cudzołóstwo. Świadki Jehowy, ci uczeni w Piśmie. cztery cztery.
Cudzołożnicy, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeśli więc ktoś zamierzałby być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga.
Tym Bogiem prawdy jest Chrystus Król, Emanuel, Bóg z nami i On jako Bóg prawdziwy nauczał na trawie. Nie miał takich firm jak ksiądz, Kościół. To jest budynek, tam jest firma, tam jest kasa, w imię Boga. On całuje Pismo Święte, ale w Boga nie wierzy, bo to jest plemię Judasza. Judasz całował Chrystusa, Mateusz dwadzieścia siedem od trzy do pięciu i się powiesił. Mateusz pięć, dwadzieścia dwa. Każdy ksiądz pójdzie do piekła sumienia za to, co wszystko robił, bo był powołanym kapłanem przez mafię Watykanu, synagogę szatana. Objawienie dwa, dziewięć, trzy, dziewięć i osiemnaście, siedemnasty, osiemnasty rozdział. Także Chrystus przyszedł przez Zbyszka z Holandii, Bogdana Urszulkę, jest naszym królem i waszym, jak go uznacie za wodza, króla, odkupiciela, zbawiciela y, tych ludzkich serc i dusz, życia ludzkiego. Wyjdźcie z niego, ludu mój, abyście nie y, uczestnikami jego grzechów, y, aby was nie dosięgły plagi jego spadające. To jest Objawienie osiemnaście cztery. I tutaj, żeby on przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, ja wam dam ukojenie. Czyli Chrystus daje w prawdzie, w miłości, w postępowaniu. Nie trzeba kłamać. I ten spokój prawdziwy jest w prawdzie. I zobaczcie, że dusza jest śmiertelna. Wybawi duszę jego od śmierci. To jest Biblia Tysiąclecia. Bracia moi, bracia w Chrystusie, nie w Jehowie, nie w Kościele Rzymskokatolickim, bo mamy tylko braci w grzechu Adama, Rzymian pięć dwanaście, Rzymian pięć dziewiętnaście w Chrystusie, który nam daje życie. Bracia moi, jeśli kto by, ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, Jana czternaście sześć, ksiądz wie, kto jest tą drogą, to jest Chrystus drogą, prawdą, życiem, a drugi go nawrócił. Niech wierzy ten, kto nawróci grzesznika z błędnej drogi, wybawi duszę od śmierci, zakryje mnóstwo grzechów.